No cześć, tu Przemysław. Witam w drugiej lekcji kursu arkusza Google. Teraz w tym arkuszu poznamy sobie funkcje. Co to są funkcje, jak je zastosować? Nie mylić tu z funkcjami matematycznymi, bo arkusz oczywiście obsługuje funkcje matematyczne, takie jak sinus, cosinus, funkcja kwadratowa, pierwiastek i tak dalej, ale ob- ob- obsługuje też funkcje, które no ciężko nazwać matematycznymi. Także pojęcie funkcji w arkuszu to będzie coś więcej niż funkcji na matematyce. Ale tak, te szkolne funkcje matematyczne jak najbardziej tutaj też są. No i spójrzmy, spójrzmy teraz. Będziemy mówić po prostu o tematach, które są w lekcji drugiej, którą możecie znaleźć również na, na moim blogu. No i teraz tak, mam sobie arkusz kalkulacyjny. Zakładam, że potraficie go już uruchomić, bo to było w poprzednim odcinku. Jeżeli nie, no to tutaj teraz gdzieś, o, o, o tak, tu wyjedzie karta z tym odcinkiem, gdzieś tam u góry w lewym rogu. I zacznijcie od odcinka pierwszego. Jest on bardzo długi, ale dlatego, że wprowadza w te tematy, które są potrzebne do wszystkich następnych zajęć. Dzisiaj będzie krócej, dzisiaj będzie o funkcjach. No i tak, w pierwszym odcinku mieliście pokazane, że jeżeli mamy jakąś liczbę, na przykład osiemdziesiąt siedem, pod spodem mamy liczbę siedemdziesiąt sześć przecinek trzydzieści cztery, tak najbardziej ułamki dziesiętne tu mogą również być, no to mogę sobie napisać równa się to plus to, no i mam sumę tych dwóch liczb. I to już wiemy. Ale pojawiła się też taka rzecz jak na przykład pierwiastek. Tak? Jeżeli mamy liczbę, no żeby było łatwo widać, to cztery. Wszyscy wiemy ze szkoły, że pierwiastek z czterech to jest dwa. No i jak policzyć ten pierwiastek? No i to już było w pierwszym odcinku, więc szybkie przypomnienie. Piszemy równa się pierwiastek, otworzyć nawias, ta liczba tutaj, zamknąć nawias i tyle. No i mamy to dwa. Czyli to, co na matematyce jest pod tym znaczkiem, prawda, pierwiastka, no to tutaj jest w nawiasie. I to jest właśnie przykład, przykład funkcji. Funkcji, która przyjmuje jakieś informacje do środka, do tych nawiasów, a na podstawie tych informacji coś wylicza. To jest funkcja taka matematyczna. I teraz funkcja pierwiastek oczywiście to jest jedna z funkcji takich podstawowych. Po angielsku byłoby S Q R T, czyli square root, tak? Pierwiastek kwadratowy. A teraz poznamy inną funkcję. Poznamy funkcję na przykład suma. Równa się suma, po angielsku byłoby samo sum, otworzyć nawias. No i teraz popatrzcie, on nam tu pięknie pokazuje, jakie mogą być zastos- jakie mogą być sposoby zapisu. Czyli mogę napisać suma, jedna rzecz, średnik, druga rzecz, średnik, trzecia rzecz. Czyli gdybym chciał te trzy rzeczy zsumować, to jest to, średnik, to, średnik, to. I zamykam nawias.
Jest suma. Oczywiście dla tych trzech liczb to ja nie ma problemu, ja sobie napiszę to plus to plus to i nie muszę kombinować z żadnymi sumami. Tak? Jest dokładnie ten sam wynik. O, chciałem troszeczkę powiększyć, a mi tutaj szaleje, ale już mamy. I teraz tak, często mi uczniowie robią jakiś taki właśnie dziwny błąd, że piszą suma, otworzyć nawias, to plus to plus to. Oczywiście wynik wyjdzie też poprawny, ale to już jest jakieś takie no, nadmierne, no bo jeżeli ja sumowałem plusikiem, to ja nie potrzebuję do tego funkcji suma. Dlaczego wyszedł wynik poprawny? Dlatego, że arkusz najpierw sumował je plusikiem, a następnie wywołał funkcję suma, która sumowała ten wynik i nic więcej, bo nic nie było więcej pośredniku. Więc suma z jednej liczby, a ta liczba jest po prostu sumą tych trzech poprzednich, wyszło to samo. Ale w ten sposób nie, w ten sposób nie piszemy. Więc zastosowanie funkcji suma jest kiedy? Wtedy, kiedy mamy bardzo dużo liczb. Tak, ja sobie pozwolę y, jakieś tam liczby wygenerować, czyli na przykład jeden, cztery, cztery, y, powiedzmy zaznaczymy sobie je, przeciągnę tu, jeszcze w dodatku przeciągnę w bok. O, zamazałem sobie te poprzednie, ale ok, niech tam będzie. Tu wyczyszczę, bo to tylko przykłady były. I teraz mam dużo liczb i chciałbym te liczby zsumować. No to oczywiście można pisać równa się to plus to plus to plus to. No jak widzicie, dla takiej niewielkiej ilości liczb, no już jest, już jest kłopot. A jak ich będę miał mnóstwo, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, sto tysięcy, no to ja ich w ten sposób nie zsumuję. No bo jeden plus drugi plus trzeci plus czwarty, no za dużo tego jest. Więc teraz jest właśnie potrzebna równa się suma. I popatrzcie, on tu, arkusz Google nawet próbuje nam to podpowiedzi dostosować. Sztuczna inteligencja działa. W Excelu, w Kalku tego nie będziecie mieli, przynajmniej w tych wersjach, w których ja pracowałem. I zawsze będzie jakby ta sama podpowiedź. Tutaj już sztuczna inteligencja mówi użyj od do, użyj dwukropka. Pamiętamy, że dwukropek to nie jest dzielenie. Dzielenie kreska ułamkowa to jest dwukropek przedzielony w środku kreską ułamkową, ale tego znaku nie ma na klawiaturze, więc pozostaje nam ukośnik do dzielenia, tak? Też udający taką przewróconą kreskę ułamkową. O tym mówiłem w pierwszym odcinku. Więc, więc, więc dwukropek tu nie oznacza B cztery podzielić przez D cztery, tak? Oznacza od B cztery do D cztery. A ja chcę wszystkie, no to w ogóle mogę je wszystkie zaznaczyć. Oj, uciekło mi to. Suma otworzyć nawias. I mogę je wszystkie zaznaczyć.
I mam od B dwa do D siedemnaście. Ja to mogłem wpisać z palca, bo jak ich było bardzo dużo, na przykład od B jeden do, do na przykład D milion, to nie będę wtedy, nie będzie mi się łatwo zaznaczało, wtedy szybciej mi jest wpisać B jeden dwukropek D milion, nie? Ale, ale w tym przypadku jest taka mała liczba tych znaków, że mogę je spokojnie zaznaczyć. Od B dwa do D siedemnaście zamykam nawias i mam sumę wszystkich tutaj. Wcześniej krzyczał, że błąd, bo jeszcze nie było tego zamknięcia, jeszcze ten zakres nie był zakończony. Czyli ten, w ten sposób zapisana suma, mam nadzieję, że to dobrze widzicie, ja to spróbuję powiększyć, wtedy się mniej na ekranie mieści, ale jeżeli ktoś z Was ogląda na przykład na telefonie, to, to w tym momencie y, tak będzie dla Was może przyjemniej. O, tak troszeczkę zmniejszymy. Nie ma tej przestrzeni roboczej, ale wyraźnie widać, co ja tu piszę. Suma B dwa, dwukropek, D siedemnaście, od do i jest cała suma. I teraz takich funkcji, które pracują już nie na jednej liczbie, no bo pierwiastek miał jedną liczbę w nawiasie, tylko miał cały zakres, takich funkcji jest więcej. Na przykład funkcja średnia równa się średnia, no średnia. No i znowu przykład, jaki mi podpowiada tutaj arkusz, jest identyczny jak dla sumy. Ona działa dokładnie tak samo, ja to sobie zamknę, bo mnie to tylko wkurza. Znowu zaznaczam sobie cały obszar. No już teraz nie zaznaczyło mi się wszystko, bo właśnie nie zaznaczyło mi się wszystko, dlatego że powiększyłem, ale mogę tu sobie dać to moje D siedemnaście, które tam było. Od B dwa do D siedemnaście, średnia, zamknąć nawias, Enter. dwadzieścia trzy i pół. Czyli arkusz sam mi policzył sumę, sam mi policzył średnią, nawet jak tych liczb będzie bardzo dużo, to w ten sposób. Jeżeli gdybym chciał na przykład teraz zrobić sumę tych i sumę na przykład tych liczb, tak? Nie wszystkich naraz, też mogę to zrobić, bo mogę zrobić suma, otworzyć nawias i teraz zaznaczam na przykład te liczby, średnik, no bo w tej sumie, pamiętacie, można była, mogła być jedna liczba, średnik, druga liczba, średnik, trzecia liczba. I nam się to wydawało na początku po co? No bo jak chcę pięć liczb, no to mogę sobie w tym momencie spokojnie zrobić jedno plus drugie, plus trzecie, plus czwarte, plus piąte. No ale właśnie ten zapis jest po to, że to nie musi być jedna liczba, to może być zakres. Tak jak tu od B dwa do B trzynaście, a teraz po średniku na przykład chcę mieć ten zakres, a na przykład jeszcze po średniku chcę sobie dodać ten zakres i wszystkie trzy zakresy zostaną sumowane.
Już nie mógłbym napisać B dwa do B trzynaście plus D dwa do D dziewięć plus C osiem do C dziewiętnaście, C trzynaście. Więc po to są te średniki w sumie. Zamykam nawias, że mam trzy, no może być ich więcej, tak? W tym przypadku mam trzy obszary i one są od siebie niezależne, te obszary. No i jakaś tam wartość wyszła. Liczby od czapy i nic nie znaczą w tej chwili, więc, więc jest to tylko przykład. I dokładnie tak samo ze średnią, bo czy funkcja suma, czy funkcja średnia. Więc jak wpiszę średnia i też mogę sobie zrobić jakieś tam liczby, średnik, jakieś tam inne liczby, średnik, jakieś tam liczby jeszcze inne, średnik. No w ten sam sposób mogę budować dowolną po prostu tutaj wartość. I tu jest moc tej funkcji średnia, moc tej funkcji suma, że no nie wystarczy dodać i policzyć, ile ich jest. Prawda? Ja tu już w ogóle nie liczę, ile jak zaznaczyłem, a średnia się sama wykonuje. Tak samo jak funkcja suma, średnia, działają funkcje max i min. Tak? Czyli funkcja równa się max i otwieram nawias i zaznaczam na przykład te liczby. Tak? Sprawdzimy, czy działa dobrze. dwadzieścia dwa. No zgadza się, bo max widzimy wizualnie, że z tych liczb to jest dwadzieścia dwa, czyli szuka nam największej liczby. No chcemy na przykład znaleźć najwyższą cenę wśród y, jakiegoś zestawu albo najwyższą pensję wśród jakiegoś zestawu. Więc w tym momencie nam się przyda właśnie dokładnie ta funkcja. I tak samo funkcja min, minimum, tak? Równa się min, otwieram nawias i zaznaczam jakiś zakres i mam z tego zakresu, jaka najmniejsza jest jeden. I oczywiście to, co mówiłem o średnikach, działa tu też, czyli mogę zrobić równa się mi, min czy max, obojętnie, jeden zakres, średnik, drugi zakres, średnik, jakiś trzeci zakres. No i wyszła trzydzieści cztery, bo wśród tych zakresów tu była trzydzieści cztery akurat największa, no bo tak te liczby były ułożone. On nie mówi, gdzie jest ta największa, ale mówi, jaka jest największa, czyli jaki jest max, jaki jest min. W przypadku funkcji, no problemem może być właśnie kwestia językowa. No i akurat max, min <clears throat> to wydaje się, że nie ma problemu, ale też funkcja max bywa tłumaczona na przykład jako max przez K S w niektórych arkuszach. Więc zawsze trzeba sprawdzić i no, w pewnym momencie być może nawet lepiej się przesiąść na anglojęzyczną wersję arkusza, bo wtedy mamy wiadomo, jakie są te funkcje. No, arkusz Google jest na tyle sprytny, że ma, rozumie funkcje angielskie też. Czyli pomimo, że ja mam polski, to jak pisałem y, y, suma, to mogę napisać sum I też to zrozumie. Czyli no, funkcję max, minimum, a średnia average. Average. I wtedy możemy jakąś tam średnią. I jest średnia trzynaście. W niektórych arkuszach jest skrót A V G od average, właśnie od średniej. Więc w zależności od tego to może być kłopotem. I zawsze w arkuszu jest tutaj gdzieś albo tu właśnie w tym miejscu, w arkuszu Google akurat jest gdzie indziej, wstaw, aj, ucieka mi, wstaw funkcja. I tu mamy zestaw funkcji, no przy tym powiększeniu to faktycznie mi się tym źle operuje, muszę jednak troszeczkę pomniejszyć. Także no jak ktoś ogląda na telefonie, to niestety polecam jednak na komputerze, bo wtedy coś widać. Wstaw funkcja i tu popatrzcie, mamy mnóstwo funkcje, wszystkie, bazodanowe, matematyczne. No nas na razie interesują te matematyczne, ale nawet jak wejdziemy w matematyczne, to jest ich tyle, że nie mieści mi się to zupełnie tutaj na ekranie. Tak, wstaw funkcja, on te najbardziej czy powszechne, to gdzieś je tu ma u góry, ale o, więcej informacji na dole. I tu możemy sobie, mamy lista funkcji, otwiera nam się strona z pomocą, gdzie mamy lista funkcji arkuszy kalkulacyjnych Google, gdzie są funkcje właśnie bazodanowe, jakieś matematyczne, matyczne, o. I tu mamy je pięknie opisane i można do każdej z tych funkcji jeszcze sobie szerszy opis znaleźć. Poszukajmy tej naszej suma. Oczywiście widać, że jest tu suma więcej różnych, a nasza suma podstawowa jest. Więcej informacji. No i są tu przykłady użycia, jest opis, są też podobne funkcje z jakimiś przykładami. No więc na pewno jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi funkcjami, to sobie spokojnie tutaj poradzi. Ja wracam do mojego, do mojej lekcji i na mojej lekcji używamy i uczymy się podstawowych funkcji. Ponieważ ta lekcja jest, jest tak, tak bardzo podstawowa, że można to zastosować na dowolnym poziomie. Jeżeli ktoś z Państwa się uczy arkusza kalkulacyjnego do swoich potrzeb w pracy, no to te podstawowe funkcje na pewno będą potrzebne. A jeżeli ktoś z Państwa się uczy dlatego, że jest w szkole podstawowej, nawet w, no, w czwartej, piątej klasie i dopiero podstawy arkusza się uczy, to popatrzcie, te funkcje tutaj takie jak suma, średnia, to wy znacie z życia. Maks, największy, prawda, najmniejszy, tego typu rzeczy. Słowo funkcja może przerażać w szkole podstawowej, bo to jeszcze na matematyce tych funkcji za dużo nie ma, bo to jeszcze, jeszcze co to jest? Funkcja, brzmi to tak groźnie, a to nie jest nic groźnego. To jest coś, co nam liczy. No i tutaj w tych zadaniach bardzo Was zachęcam, żeby sobie po zakończeniu tego filmu te zadania przerobić. Są takie właśnie zadania jak pierwiastek, Jeszcze też powiększę, żeby było lepiej widać. O, jest funkcja taka jak pierwiastek użyta, taka funkcja jak no, zaokrąglanie, tak? I tutaj, tutaj już może faktycznie osoby z podstawówki mogą mieć kłopot, ale chodzi o zaokrąglanie ułamków w dół i w górę. No i właśnie jest funkcja zaokrąglenie w górę, która jest po polsku. Jak na przykład mamy dwa i pół, to z tego się zrobi trzy. Jak mamy dwa i jeden, to też tego zrobi się trzy, ponieważ zaokrąglanie w górę powoduje, że mam więcej niż ten. Czyli na przykład właśnie jak mamy dwa i pół tortu zjemy na urodzinach, no to ile musimy kupić tortu? No i tak musimy kupić trzy. Jeżeli zjemy dwa i jedna dziesiąta tortu na urodzinach, no to i tak musimy kupić trzy, bo jest więcej niż dwa, czyli zaokrąglanie w górę jest nam potrzebne wtedy, kiedy chcemy na przykład właśnie zamówić coś, co jest niepodzielne, a potrzebujemy troszeczkę mniej, bo nam z obliczeń wyszło, że na przykład tort jest dzielony na dziesięć kawałków, przyjdzie piętnaście osób, czyli wychodzi nam jeden i pół torta. No ale ponieważ się nie da, no to zaokrąglamy w górę do dwóch tortów, zamawiamy dwa torty i na piętnaście osób mamy dla każdego po kawałku z dziesięciokawałkowego tortu. Więc y, są wersja angielskojęzyczna, wersja polskojęzyczna funkcji, tak samo funkcja floor, y, czy, czy, czyli podłoga, tak? Podłoga, czyli znowu zaokrąglanie w dół. Wtedy, wtedy już właśnie olewamy ten ułamek, olewamy nam to, co wyszło nam, nam ponad to, tak? No, są takie przypadki, gdzie chcemy zaokrąglić. No i teraz wracam znowu do tłumaczenia. Są takie funkcje jak dziś, albo po, angiel-, po angielsku today, czy takie funkcje jak pi, które nie mają nic w nawiasach. Do tej pory w naszych funkcjach, yy, tu się przełączymy, w naszych funkcjach mieliśmy coś w nawiasie. Natomiast funkcja today równa się today, czy dziś w wersji polskiej, po prostu podaje dzisiejszą datę. I ona nic nie ma mieć w nawiasach. I tu znowu miewam takich uczniów na lekcjach, którzy mi, którzy mi robią coś takiego. Równa się dziś i w nawiasie dwa tysiące dwadzieścia zero cztery dwadzieścia pięć. No, no tu w ogóle wyszedł jakiś, jakaś totalna bzdura. W niektórych arkuszach po prostu poda dzisiejszą datę, nie? No niektórzy tam kombinują. No tutaj jeszcze jakiś, jakiś cudzysłów. No właśnie, tu arkusz Google już mówi, że błędna liczba argumentów funkcji today. Oczekiwano zero argumentów, a coś do środka zostało wrzucone. Więc tutaj cokolwiek byśmy nie kombinowali, to Google nam zgłosi błąd, ale w kalku właśnie coś takiego zdaje się się wykona. Po prostu zignoruje to, co jest w nawiasie, możemy napisać indyk i też będzie liczyło dzisiejszą datę. Także to zostawiamy puste, bo funkcja dziś ma podać po prostu dzisiejszą datę.
Zapytacie, tak? Dobrze słyszę, jak pytacie? Taki żart mały. Zapytacie, yy, yy, zapytacie, po co mi ta funkcja dziś, jeżeli mogę wpisać po prostu dzisiejszą datę. No, dlatego, że ta funkcja zawsze podaje aktualny czas. Jak włączę arkusz za pięć dni, to tutaj już nie będzie taka data. Więc mam arkusz, który mi na przykład aktualne rzeczy ma liczyć, to codziennie, kiedy go uruchamiam, czy co miesiąc, kiedy go uruchamiam, no potrzebuję aktualną, świeżą datę. Na przykład liczy mi, ile dni ktoś mi zalega jakiegoś tam kredytu, pożyczki. No to ten czas płynie, nie muszę ręcznie poprawiać tej daty. Włączę go za miesiąc, będzie mi data z maja, ale włączę to za miesiąc. On to automatycznie pobiera po prostu z komputera. Więc te funkcje też warto sobie, warto sobie przećwiczyć. No i jest tu parę takich ćwiczeń, moi drodzy, na te funkcje. Już je omówiłem, te podstawowe. Jak widzieliście na spisie, ich tam jest milion pięćset, sto, dziewięćset. Ale jak przećwiczycie te podstawowe, to już jest krok do przodu. No i macie tutaj też arkusz plik z funkcjami, gdzie możecie sobie już całkiem poćwiczyć to w praktyce. Przypominam, że ten arkusz jest dostępny, nie można w nim nic zmieniać, no bo gdyby każdy z Was mi zmieniał, no to miałbym tam po prostu pozmieniane, więc trzeba sobie najpierw zrobić plik, utwórz kopię i na swój własny dysk Google Drive wykonać kopię, no i na tej kopii pracować już zapisanej na swoim dysku, tak? To nie jest, nie jest tak, że ja to będę widział, co wy robicie. No i mamy tutaj jakieś tam liczby i chcemy policzyć średnią, tak? Czyli policzyć średnią na przykład tutaj Janka, Karola. Przypominam, że liczymy jeden wzór i przeciągamy za rożek, nie piszemy tych wszystkich wzorów. Tak samo tu sumę, sumę wszystkich pionowych kolumn. No to wpisujemy wzór, przeciągamy go w prawo i już. No i na dole są zakładki z kolejnymi zadaniami. Zakupy Janka i Karola. Yy, tu są odpowiedzi też, więc jak policzycie, to możecie sprawdzić, czy odpowiedzi się zgadzają. No i tu różne inne jeszcze obliczenia, suma średnia i tak dalej. Także myślę, że ten odcinek już na tym pomalutku będę sobie kończył. Zachęcam Was do... Oj! Zachęcam Was do prenumerowania kanału, do lajków, do tego, żeby ten odcinek też miał jakieś zasięgi, bo dzięki temu inni mogą się też nauczyć. A w następnym odcinku będziemy dalej ćwiczyć arkusz kalkulacyjny. Do zobaczenia, cześć i pa!